This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Siemka moi drodzy, z tej strony Alban, dzisiaj Skyblock Planet z siostrą. Gdzie ty jesteś? O, siemka.
Elo.
Siostra, gdzieś ty mnie
No, tak się stało.
wysyłasz mi mapkę, mówisz, że jest super fajnie, to jest zwyczajny Skyblock, a ja tu widzę po lagach Gwiazdę Śmierci.
No trochę coś się zepsuło, wiesz?
Trochę? Dobra, zacznijmy już coś budować. Tu ja widzę zwierzaki. Od cholery, będzie trochę co do jedzenia.
Ja biorę ogólnie to, biorę to, to
Ale my potrzebujemy też łóżek. O, i one nie spadają, spoko.
i tyle. Te trzy rzeczy są moje.
O, biorę to. O, schabik nawet jest. O, sadzonki. Ej, super. Ciekawe, czy jest tak samo gdzieś indziej. Ej, no tamte są spawnery wszędzie.
No, tu jest jeden spawner, tu jest jeden spawner, tu.
Jakby był jakiś lekki wiatr, to sorry, ale no kurde.
Mamy problemy.
Nie, nie problemy, tylko po prostu jest piękna pogoda i postanowiliśmy nagrywać na dworzu, okej. Ty tu rób co chcesz. Tak naprawdę chyba potrzebujemy po dwa zwierzaki. Resztę można zabić.
Trzymaj. Ej.
Co nie? Okej, lecimy z naszym pierwszym crafting table.
Nie, zostaw.
Najpierw oczywiście deski.
Crafting table. Ej, muszę nam tą, o, zepsuć.
Dlaczego psujesz tam planetę?
O, fuck, tu jest spawner.
To jest planeta Ziemi.
A, tu jest spawner kurczaków.
Ale ej, to jest dobrze pomyślane.
No, tu gdzieś będzie następny spawner.
Dobra, chodź tutaj, może się zaczniemy budować. Dobra, na to tak jak na survival będą oddzielne odcinki, co nie?
Nam?
Jeżeli się spodoba, zostawcie łapencję w górę i subskrypcję. Tym razem powiem to... Ty.
No. O, tu jest świn ten spawner.
Kurde, jakbyś... Może zaczniemy eksplorować różne te...
No to chyba dlatego, o, tu jest krów i tu będzie pewnie tych owieczek.
Dobra, teraz ja zrobię coś, czego pewnie będę żałował.
No, tu jest owieczek, spoczko. Czyli? Lol? Nie.
Whee!
A, on chciał tylko pewnie... A co miałeś ze sobą?
Straciłem.
Co?
Czyli nie warto wyskakiwać.
A co straciłeś?
Kwiatek żółty, ale tu mam drugi.
A ja mam tyle, o.
Czyli nie warto skakać. Musimy to robić z największą ostrożnością. Boże, ile tu jest tego wszystkiego!
No, to można...
To na 20 odcinków to będzie eksplorowanie tego wszystkiego. Tam jest jakaś forteca.
O fuck, tam jest slime.
Ej, tam jest forteca. Gdzie?
Spoko, ale...
Zabij owce, weź kurde tych.
Kurczę. Będzie z tym problem, tak ci powiem.
Dobra, czyli tak. Tylko pozostaw po dwa każdego. A w sumie mamy spawnery, Boże!
Ale przecież one tak się respią. No.
Zabijamy tych. Boże, jestem najgorszym człowiekiem.
No tak, ale to jest mega dobrze O fuck, owca nam spadła i jedzonko. Ta, świnia.
Dobra, teraz tak.
Sorry.
Masz te?
Jedna wełna.
Cyk, sadzoneczka, cyk. Cyk. Zniszczyłaś planetę Ziemię, jak mogłaś.
No ale... Ale to tylko...
Zrobiłaś to w słusznej wierze pewnie.
Tak.
Okej, tu jest sadzonka, to nie kłam, już tutaj.
Oczywiście.
Co to jest?
Oj.
O, widzicie, widzicie? No już zaczyna się nawalanie mnie.
Przepraszam was, no ale...
Ej, ale to jest spoko. O Boże, ile ich tu się narespiło. W ogóle, no... My mamy już tu kwestię
Ej, ale wiecie, to jest takie coś szybki Minecraft.
jedzenia.
Szybki Minecraft.
Ale kwestię jedzenia mamy już załatwioną.
Oczywiście. Człowieku, ja mam 9 schabów, 7 surowej baraniny, 12 wołowiny i 4 kurczaki mamy.
Ty, tam jest glowstone'a, tam jest z tych... Ale słuchaj, siostra, tam masz glowstone, tam masz ten z fortecy.
No. Ale będą nam się moby respić.
Co będą?
Będą się moby respić tam, gdzie nie mamy oświetlonego.
Nie mogłaś pomyśleć o tym wcześniej?
W skrzyni masz te pochodnie.
A.
Ale nie stawiaj ich tych tak jedna przy drugiej. Tylko tak, żeby całą wyspę oświetlić.
Na ile żem niby oświetlił? Dobra.
Dobra.
Walnijmy sadzonkę tutaj. Musimy szybko mieć piecyk. Cobblestone generator potrzebujemy.
A, to trzymaj, bo ty to bardziej umiesz robić. Tu masz, no, tu masz lód, tu masz to i z tego powinieneś zrobić.
Ja? O matko.
Potrzebuję też jakiś...
To w ziemi zrób tu, o.
Potrzebuję jakichś itemów w ziemi, czegokolwiek.
Proszę.
11. Dobra, będzie wystarczyło. Teraz tak, tu zabieraj te pochodnie.
Jestem bardzo ciekawa, na ile odcinków będzie ta seria.
Boże, to nie da o cholernie dużo.
Oj, Jezus. Weź ty uważaj.
Gdyby nie to, że... Powiedzmy sobie szczerze, gdyby nie to, że tracimy itemy, kiedy
Spadamy?
spadamy, to byś mnie już zabiła 40-krotnie w przeciągu tych 6,5 minut.
To? No. Jabłko, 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 jabłko. Lol, jestem już mega, mega głodna.
A ja ani trochę. No Boże, tu mam sadzonkę, serio? Ale ze mnie geniusz.
Ej, no weź zrób piec. Kurde, bo ja... No.
Dobra, to jest profesjonal. I teraz tak. O fuck, nie wiem jak tutaj będzie.
Dobra. Najedzona jestem. Zobacz, ile mam w ogóle jedzenia. Już mi się praktycznie miecz kończy. Nie no, mam jeszcze jego tak z połowę.
Wyzawij tego.
Jezus.
No.
Te chłopy.
To teraz wielki test. Jak coś, to zbierasz ten.
Jezus, prawie mi mięso wpadło do tego.
Dobra, już kończ z tym zabijaniem tych.
A czemu?
A w sumie czekaj.
Przecież dużo jedzenia potrzebujemy.
Nie będzie, nie będzie. Nie wejdzie.
Wiesz, dużo odcinków. Który masz level? To się tylko spytam.
Ja mam zerowy.
Ja szósty.
Czekaj, i to...
No rób to szybciej.
Ale to już jest zrobione. Ty...
No, chyba nie.
Tak?
No przecież nie działa.
No chodź na dół. Do mnie. I kop to.
No nie wiem.
Co?
Dobra. Będzie nas chwilowo woda tak zalewać.
Wiadomo, że można byłoby wymyśleć lepsze, ale ja tylko umiem taki robić.
No.
Dobra, na którą wyspę by tu się wybrać? Na którą planetę, przepraszam.
Wyspa planeta to bez znaczenia.
Dobra, to nam chyba zajmie tak z pół godziny.
No.
Bez żadnych cięć, bez żadnego niczego.
No, cięcie może jakieś będzie, co?
Nie, nie będzie żadnych cięć, po prostu daj mi kamienia na miecz. Bo trzeba tutaj wybić tych.
No fuck, ale ja nie mogę. Wiecie co? Mój telefon jest jakiś upośledzony. Ma reklamy trochę.
Nie miał.
Nie miał, ale Dawid coś zainstalował i... Kurczę.
Oczywiście zrzuć wszystko na mnie. Dobra.
Kupujemy własną mapkę. O, dobra, dobra.
Faktycznie.
A ile potrzebujesz tego kobla? Ja mam 6.
Po prostu, no zobacz, jest tyle planet, a my potrzebujemy...
Ej, lol, mam jednego pieczonego kurczaka, bo chyba wpadł do tego, do lawy i się upiekł. Zobacz, my jedzenie mamy już na cały ten.
No zobacz sobie, potrzebujemy kobla o tyle, o tyle. O tyle, o.
Ile?
O tyle, zobacz na mnie, o tyle, o.
A, no widzę. Czekaj.
Boże, tam to wygląda jak księżyc, tam to wygląda jak słońce, tylko że jest małe. W ogóle kto wymyślił glowstone, kurde? Glowstone nową tą
Nie wyspa? Nie wiem.
planetę.
Planetę, wyspę, no weź.
No dawaj te pół bloki.
Czekaj. Mam coś. Dawid.
Co?
Robimy progres. Chodź.
O! Dobra, no. O nie. Tego jest tu za dużo.
Ojejku.
Dobra, z tej
To widzisz, że my tutaj mamy glowstone?
Dobra, kurde, chodź ze zwierzogrodu, lecimy na zombie wyspę. Masz te pół bloki? To zacznij budować.
Pół slaby? Nie, nie mam.
No kurde. Aż się mleka napije.
Ja bym zrobiła lepszy ten generator.
Aż się mleczka napije.
Ja bym zrobiła lepszy ten generator.
Nie przesadzaj.
Tu się woda wylewa.
Lepszy jest taki, aniżeli żeby się zmieniło w obsydian.
Mnóstwo bloków się pali.
Co?
No, ani jednego bloku nie mogę dostać. Wszystko się pali. Nie no, dawaj to wiadro.
O matko, zaczy. I ten lód. Co nie? I masz tu, ej, masz tu lód. Zrób se lepszy.
Żebyś wiedział.
A ile masz tego kamienia?
4! A kopałam z 15.
A to moja wina, że była wada produkcyjna?
Wada produkcyjna. Ludzie, weź.
Czekaj, tam jest diaksowa czy z czego?
Gdzie?
O tam. Teraz zejdźmy tutaj. O, w mordę, nie, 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 nie.
Tak, tam jest diaksowa i... Tam jest diaksowa.
Złą wyspę żem wybrał.
I tam jest diaksowa.
Dobra, złą wyspę żem wybrał. Tam jest według mnie lepsza. Ale to tylko według mnie.
Ja bym poszła tam, o.
O matka. Dobra, chociaż nie podwójnie.
Mam 12 półpłytek. Chcesz?
No ja już się buduję na jedną.
Chyba ja. Jak się buduję?
Chyba ja.
Chodź do mnie.
Czy tylko ja widziałem spadające te?
Tak, ja też je widzę.
Okej, teraz będzie skok życia.
Skok życia? Lol.
Ta.
Sorki za ewentualne dźwięki motoru, no ale tata nasz troszeczkę tam wariuje na motorkach.
Ale tatuś jedzie. Dobra, teraz co my tu mamy?
Fuck, prawie spadłam.
Spawner!
Ej, ale tak na... Serio ty tutaj?
Spawner pająków.
Serio ty tutaj poszedłeś? Ej, ale tu jest mnóstwo kobla, subcio.
Co nie?
Niszczymy to, czy nie?
Fajnie, że rozkopujemy, kurde, jedną z planet.
No bo chciałabym zobaczyć, czy jest tu jakaś skrzynia.
Pieczołowicie. Pieczołowicie O, w mordę, żelazna wyspa. Te, żelazna wyspa. Poczekajcie, niech tato przejedzie. Okej. <laughs> Ty, chodź tu do żelaznej wyspy.
Zaraz.
Nie zaraz, tylko chodź zobacz.
No ale reklamę mam.
O matko, weź się zniweluj.
No, ty mnie jakoś zrobiłeś.
Zaraz będziemy.
Jestem nubem telefonów i takich spraw, więc ja sobie sama tego nie naprawię.
Dobra.
No w sumie...
Pająki będą nam przydatne. O Boże.
No, żeby wędkę zrobić.
Tam jest Mars. Tam jest Mars, czyli czerwona lawowa wyspa. Ale po co nam w ogóle te?
Jaka lawowa? Jaka lawowa?
Magmowa, dobra, magmowa.
Owa i magmowa.
Chyba tam jest cel naszej głównej eksploracji.
O no.
Dobra, ile to? Myślę, że 15 minut zajmie nam to.
Co?
No, nawet dojdziemy nie wiem gdzie. O matko, noc idzie. Nie, nie. To tylko leciało, kurde, nad tym.
Nie idzie. Jezus, statek.
Dobra, ile tego tu jest?
Ty nie mogłeś dobudować, żebyśmy nie spadli?
Ej, o co ci chodzi?
No oni.
Jak znam życie, to ja spadnę.
Co? Wiecie, tak jak Chocolate i Genai w Minecraft.
Ja cię proszę, nie bierz mi. Więc tak, no. Pewien pan przyleciał tutaj.
Jezus, myślałam, że on spadł. Weź nie strasz, człowiek.
A dlaczego? No, budujesz tam, to buduj. Ej, tobie spada głód?
No jeden jedzonka, jeden, półtora.
Fajnie, a mi nic nie spada. Dobra, piecyk.
Zobacz, jaki ty masz. Nie no, nie możesz mieć pokojowego, no bo ci się moby respią, nie?
No pra. Weź idź stąd.
Ja?
Boże, jest tu za dużo mobów. Nie mogę nigdzie ustawić piecyka.
Co?
Ej, dlaczego nie mogę ustawić piecyka? Co jest nie tak?
O dobra, to będziemy mogli łowić rybki.
A chwila.
Ja jestem już mega blisko...
Taje co?
Ja jestem już mega blisko diamentowej wyspy.
Wróć. Niestandardowy. Buduj no. Ej, jak mu nie mogę
Ty to jest emeraldowa!
Ej, what the fuck? Dlaczego ja nie mogę ten budować?
<gasps> Ty!
Co?
Teraz to ta by nam się przydała.
Co?
Zobacz, ile tam jest drewna. Wyspa drewniana.
Węglaną wyspę weź, ale lol, nie mogę nic budować, nie mogę nic. Weź zobacz, co się dzieje. Dlaczego ja mam niestandardowy?
Pokaż.
A wejdź u siebie.
Co?
Wejdź u siebie.
Ustawienie?
No. No i widzisz, że tam mam.
Co masz? Co? Poczekaj.
Czekajcie chwilę, bo ja jej nie znam.
Co?
No i zobacz na mnie, ja mam niestandardowy.
Niestandardowy. A, tu.
Dzban.
Nie, poczekaj.
Dzban!
Członek.
Czy ty mi... Coś ty zrobiła?
Członkać tam.
Boże, weź tutaj coś zrób.
Co? Oj, przepraszamy was.
Dobra, nikt nic nie słyszał.
Hehe. No nie wiem. Poczekajcie, ja tylko sprawdzę to.
A teraz takie typowe ups, ja cię przez przypadek zrzuciłem.
Chciałbyś. Tylko byś się odważył.
Okej, pół bloki z drewna.
Jezus, ile tu jest tych.
Muciek to masz tu od cholery.
No, muciek jest dużo.
Dobra, jak się prześpimy, ja idę na węglową planetę.
Ej, lol, tu się nam woda wylała. Co ty żeś zrobił?
To nie ja, tylko creeper.
Nie.
Co?
Nie mów, że...
No creeper się tutaj...
Nie mów, że ty creepera, kurde, wysadziłeś.
Creeper tu się wysadził.
Sam się wysadził, tak?
No a nie? Nie wierzysz mi?
No nie. Co ty żeś zrobił? Odejdź.
Ona jest za brutalna.
Wcale, że nie.
Dobra, teraz tak, potrzebuję... Tak, tak. Pozdrawiam, teraz lecimy. No, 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 no. W sumie w tym Skyblocku podoba mi się to, że jest bardzo dużo Co? Ej, what the fuck? Nie gadaj. Nie gadaj! Boże. Dlaczego ja myślałem, że tu są złote rzeczy? A tam były kwiatki. Nienawidzę kwiatków.
Ej, lol, ja nie umiem robić tych generatorów kobli.
Z mojego to chociaż można było korzystać.
Przestań!
O co?
Z mojego też będzie.
Dobra, w sumie? Lela, weź zrób chociaż tyle, żeby dojść do tej wyspy. Gdzie jest ten węgiel? Idź stąd. Do tej wyspy, gdzie jest węgiel i zaczynamy piec mięso, które... O. Czekajcie. No mała rozmowa z babcią.
Czekajcie.
<laughs> Kurde, mamy 9 minut na to, żeby wpierdzielić się w wyspę z węgla.
Nie próbuj żadnych kodów. Chodź spać.
No dobra.
Żadnych kodów.
Nie. Nie chcę.
Widzicie, widzicie?
Tylko śpisz już.
O, widzicie, widzicie?
Nie, on...
Będziecie świadkami. Ona stosuje cheaty. Nie tak cię wychowałem.
Muszę ci coś pokazać. Dlatego.
Dobra, dobra. Nic się nie stało.
Ej, dlaczego ty budujesz drewnem? Drewno nam jest potrzebne.
Bo mamy drewno od cholery i sadzonek.
Ja pół płytek mam stak.
No to może wykorzystaj ich, masz tam tyle kamiennych wysp.
Jezu, zejdź tam do tego klipcia.
O Jezu!
<laughs> Zejdź tam do tego klipcia.
Nie no co?
Naprawdę?
I moi drodzy, tak puentując dzisiejszy odcinek, powiem wam tak. Nigdy nie grajcie z siostrą, bo to wyjdzie zawsze wam na złe. Żegnam was TheAlbaniero, życzę wam miłego dnia, pozdrawiam was i możecie lecieć do boju. Trzymajcie się, cześć, widzimy się jutro podczas kolejnego dnia zdobywania kolejnych planet. Elo! A ona się nie pożegna?
Eluwina.